Pep, siadaj, zasłaniasz. No, dobra, dzięki. Dzięki, Pep, już mi nie zasłaniasz. Dziękuję. No, widzicie, jaki sympatyczny trener, nie dość, że utytułowany, to jeszcze bardzo życzliwy. Siemano, słuchajcie, pozdrawiam z Manchesteru w ten słoneczny dzień, mamy 6 kwietnia, derby Manchesteru, Manchester United kontra Manchester City. Za mną najbardziej kultowe miejsce do wypicia Bronxa w Manchesterze przed meczem, słuchajcie. Jest tutaj Sinclair's Oyster Bar i obok The Mitre, więc hotel i bar. I tutaj się spotykają, słuchajcie, już tutaj nie wiem, który raz jestem. Zawsze jak przyjeżdżają kibice wyjazdowi, to tutaj się umawiają, jest miejsce zbiórki i piją Bronxy. A jako, że nie ma kibiców wyjazdowych, po momencie po prostu derby Manchesteru, więc tutaj se piją, ale w większości panują kibice Manchesteru. Tak więc co, słoneczko, za chwilę poraczymy się jakimś piwkiem, jak jesteśmy w Manchesterze. Dzisiaj derby nie mają takiego ciężaru gatunkowego, chyba że dla Manchesteru City, który ewentualnie walczy o Ligę Mistrzów z Nottingham, w ogóle kurde jak to brzmi, a Manchester United jest 13. To też w ogóle abstrakcyjnie brzmi, jeśli przypomnieć sobie erę Fergusona. Tak więc co, 3 godziny do meczu, raczymy się słoneczkiem, za chwilę będziemy się raczyć piwkiem i chłoniemy atmosferę tego miasta. Elo. Jesteśmy przy największym klubie, najbardziej utytułowanym klubie w Anglii, czyli Manchester United, słuchajcie, który zajmuje teraz 13. pozycję przed derbami. To jest taki absurd, że jak się cofnęlibyśmy 10 lat wcześniej w erę Alexa Fergusona, a jeszcze ogólnie no po prostu to jakby Real Madryt zajmował w lidze hiszpańskiej 13. pozycję, czyli totalny absurd. O wielkości tego klubu świadczą te trzy postacie z tyłu, czyli Denis Law, Bobby Charlton oraz George Best. Jesteśmy przed trybuną Sir Bobby Charlton Stand, czyli Sir Bobby Charlton, taki Elżbieta mu nadała. Jak widzicie, tutaj jest monachijski tunel upamiętniający tą tragedię samolotu, o którym mówiłem z 58 roku, więc widzicie, dbają tutaj o historię, zwracają na to uwagę, czczą tych chłopaków.
No i co? Słuchajcie, kupiliśmy miejsca na Sir Bobby Charlton Stand na samym środku, tak więc albo grubo, albo wcale. Bilety około 400 funtów za bilet, więc nie ma miękkiej gry, <laughs> ale mam nadzieję, że będziemy siedzieć może za ławkami piłkarzy. No teraz najtańsze bilety przed samym meczem, w dniu meczu to jest około 420 funtów na najgorszy sektor. Więc kupowaliśmy 2 dni wcześniej. Nie warto akurat na derby czekać na bilety tańsze, bo nie będą mordeczki. I widzimy się w środku. Siemano, słuchajcie, witam z Królestwa Mężczyzn. Tak, tutaj możecie już sobie oglądać przygotowania do meczu. Często podczas meczów są puszczane skróty z innych wydarzeń, więc tutaj mejty się gromadzą i piją sobie tutaj oto taki cyderek. To butelki w ogóle są plastikowe, wyglądają, jakby były szklane. No i co? Stoisz sobie, oglądasz, pijesz sobie browara, tam sobie robisz zakłady i tak dalej, wiecie. No, nie ma miękkiej gry. A tutaj dodatkowo Królestwo Bronxów i żarcia. I na przykład możesz już 3 browarki sobie kupić za 9,70. Słuchajcie, mniej niż 50 zł. Uważam, że 3 piwka za mniej niż 50 zł to chyba w Polsce jest drożej. Nie? No, więc tak się rozgrzewają Brytole przed wielkimi derbami. Widzimy się już na miejscu. Siemano, słuchajcie, 40, niecałe 40 minut do derbów Manchesteru. Zobaczcie, kto obczaja murawę tuż za moimi plecami. Taki tam ziomeczek, najlepszy trener w historii, ale właśnie wybiega Manchester City, akurat widzicie, podczas wywiadu. Mogliby ich przywitać lepiej, żartuję oczywiście. Tam dalej Peter Schmeichel, Freddie Ljungberg. No powiem wam, że mamy miejsca top, a tutaj po lewej stronie będą ławki rezerwowych, które będziemy obczajać podczas meczu, więc będzie to nagrywane, gestykulacje, radość z bramek i nie tylko. No i widzicie, pierwszy wyszedł z City pod okiem Guardioli, który jest ode mnie, nie wiem, 10 metrów, słuchajcie, nigdy nie byłem tak blisko Pepa. Więc no, niesamowite uczucie, powiem wam, no, nie wiem, może go usłyszę nawet, jakie rady będzie miał. No i co, piękne słoneczko, ostatnie derby Manchesteru Kevina De Bruyne, bo De Bruyne odchodzi z Manchesteru po 10 latach grania, więc Kevin będzie miał tutaj coś do pokazania, sądzę, że Gundogan również, więc No, szykuje się grube meczycho. Obstawiliśmy 2-1. I'm Japanese, I'm got your picture. Obstawiliśmy 2-1, że wygra Manchester i strzeli Fernandes. Mam do wyjęcia 370 funtów za 5 funtów, słuchajcie. Więc trzymajcie kciuki, żeby tak było. No i co? Teatr Marzeń, słuchajcie, nie można być bliżej tych praktycznie 2 miliardów euro, bo tyle mają wartości obydwie drużyny, więc wielkie widowisko w Wielkim Teatrze Marzeń. Na wprost macie Sir Alex Ferguson Stand, a my jesteśmy na Sir Bobby Charlton Stand przy samym epicentrum futbolu, więc oglądamy dalej. Elo!
Wicked and bad like the one Fred West. Have me killer lyrics it under me mattress. Only pull them out when me in a contest. Then me make sure all matters are just. Matters are just.
Słuchajcie, Pep przed chwilą mi zasłonił akcję bramkową, kurde, nie wiedziałem, czy była poprzeczka, czy obronił Ederson, no ale widzicie, jest tak blisko, że przy akcji bramkowej nie widać, kto strzela, bo Pep mi zasłania. Jak tutaj dwóch dziadków, słuchajcie, zaczęło głośniej krzyczeć i bluzgać Guardiolę, takich wiecie, po 70 to trybuny tak się spojrzały, ja pierdolę, coś się dzieje, dzieje się coś na trybunach.
Siema, siema, słuchajcie, pozdrawiam was z meczu Raków Częstochowa kontra Jagiellonia Białystok. Nie, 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 to jednak kurde, słuchajcie, Liga Angielska i derby Manchesteru. Akcji było tyle, że chyba powtórki będą trwały minutę. No co, jeden i drugi trener niezadowolony, Guardiola tyle razy plunął na ziemię, że chyba będzie musiał wypić 2 litry Evian. No i co wam powiem? No, Manchester United to nie jest już ten Manchester United, co był kiedyś. To jest teraz jedna z najbardziej analnych, męczących drużyn w Europie. Naprawdę, z wielkiego Manchesteru nie zostało nic. Nic. Tak więc ani Zirkzee, ani Hojlund, ani jakiś Dorgu, ani Jean-Pierre Papin tutaj nie pomogą. Tutaj potrzebna jest rewolucja. Rewolucja październikowa, styczniowa, listopadowa, po prostu jakakolwiek rewolucja, bo to jest tak nudne jak flaki z olejem. To jest tak nudne jak, kurwa, nie wiem, listopad w Polsce. Naprawdę powiem wam, o Jezu Maria, a tam City teraz się cieszy, nie wiem z czego, chyba że odzyskali punkt do Nottingham Forest po wczoraj, bo Nottingham dostało 2-1 od Aston Villi. Tak zwany wyścig żółwi o tron w Manchesterze i Manchester United kontra Manchester City 0-0. Nara.